Dawno temu w małej wiosce, gdzie wszyscy mieszkańcy żyli w zgodzie z naturą, mieszkał skromny szewc o imieniu Jakub. Pewnego dnia, podczas pracy w swoim warsztacie, znalazł w starej skrzyni piękny, złoty but. Był niezwykły, lśnił w świetle słońca i wydawał się mieć własne życie. Jakub postanowił spróbować go naprawić. Gdy tylko włożył go na stopy, poczuł, jak ogarnia go fala energii. Zamiast pracować, but zaprowadził go w magiczną podróż po krainie pełnej czarów. Przemierzał lasy pełne mówiących zwierząt, latał nad górami i pomagał potrzebującym. W każdym zakątku, do którego trafiał, czynił dobro i niósł radość. Jednak pewnego dnia but zaczął go ostrzegać, że czas ich wspólnej podróży dobiega końca. Jakub, smutny, że będzie musiał wrócić do swojego codziennego życia, zrozumiał, że magia, którą odkrył, nie tkwiła w bucie, ale w jego sercu. Pożegnał się z magicznym przyjacielem, a but zniknął w blasku światła. Od tej pory Jakub wrócił do swojej wioski, ale w jego sercu pozostała iskra magii. Zaczął tworzyć buty dla innych, w których każdy mógł odnaleźć swoją własną przygodę. W ten sposób zrozumiał, że prawdziwa magia tkwi w dzieleniu się radością i pomaganiu innym.